Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, udostępnij. Co jedzą wróble? Oczywiście mowa o tych wróblach, które najczęściej przylatują do naszych karmników w zimę, czy też te, które tak często widzimy wokół nas. Wróble oczywiście najczęściej jedzą nasiona. Jeśli chodzi o te nasiona pochodzące z pól uprawnych, to najchętniej jest to owies oraz pszenica. Ale jedzą też wszystkie pozostałe nasiona, takie jak ryż, sorgo, proso. Nasiona roślin dzikich również zajmują w ich jadłospisie ważną rolę. Są to nasiona wszelkich traw oraz ziół. Jest to na przykład, są to nasiona szczawiu, gwiazdnicy. Wszystkie te nasiona, które są w stanie zjeść i które nie są trujące. Zjadają też pąki roślin, kiełkujące rośliny, to szczególnie w okresie wiosny, kiedy te pąki roślin i kiełkujące rośliny właśnie się pojawiają. Zjadają również owady, mszyce, gąsienice, larwy owadów. Również pisklęta wróbli są żywione takimi owadami. Oczywiście wróble żyją koło nas, koło domostw, więc zjadają również niektóre odpadki z naszych gospodarstw domowych. Oczywiście tylko takie, które spełniają ich wymagania, które są dla nich nieszkodliwe, ale jak wiemy, takich odpadków jest dosyć dużo. Jeśli tylko wróbel ma możliwość, to bardzo chętnie nie wzgardzi takim jedzeniem. Co ciekawe, liczba wróbli w Europie spada. Jest to między innymi spowodowane tym, że to przechowywanie tego owsa, pszenicy jest, odbywa się w taki sposób, że te ptaki nie mają do niego dostępu. Nie mają również, mają ograniczony dostęp do y, tych nasion, które na przykład pochodziły, kiedy konie były środkiem lokomocji i były właśnie mm, karmione za pomocą na przykład owsa. Tego owsa, tej pszenicy, tych innych nasion nie ma tak wiele. Ta mm, produkcja tego, ta uprawa jest o wiele skuteczniejsza i po prostu wróble mają ograniczony dostęp do pokarmu, którego kiedyś miały bardzo wiele. Dziękuję za uwagę. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, żeby nic nie przegapić. Spójrz też na linki zamieszczone w opisie, są tam odnośniki do moich pozostałych kanałów, do moich portali społecznościowych, gdzie też serdecznie zapraszam. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.